No, przestało trochę padać, więc my jedziemy. Tutaj mamy rozjazd między Roma a Firenze. Właściwie gdzie się nie wybieramy, no to tak naprawdę tu czterdzieści minut, tu godzinę dwadzieścia. No niby blisko, a wszędzie daleko.
To your path. What feels right in your heart and your soul. I know you always wanna do what's right.
No to, to co kocham we Włoszech, no takie uliczki wąskie po prostu. I teraz wyobraź sobie, że z przyczepą cię tutaj wykieruje.
No nie przewidzieli niestety, że będzie tyle tutaj aut, albo że w ogóle będą auta, jakie budowali. No taka przykrość.
No podejrzewam, że tak.
Na ludzi to tylko się na pewno zmieściło. Wóz też przyjechał.
Dojechaliśmy do takiego małego miasteczka urokliwego Fiesole i stanęliśmy na ulicy Via Portigiani. Tu chyba było najlepsze miejsce. Takie niebieskie koperty, więc trzeba zapłacić. Tam jest słupek dalej, ale to nie, chyba nie ma lepszego miejsca tutaj, żeby stanąć. A Fiesole to jest takie małe miasteczko, tak naprawdę koło Rome, e, Florencji. Ono jest na takim wzgórzu, ale jest bardzo stare, ponieważ ono jeszcze e, sięga Etrusków. Na tej ulicy jest też taki punkt informacyjny i my tutaj taką mapkę e, znaleźliśmy. To jest ta sama uliczka. Dostaliśmy taką darmową jest, nie? I teraz tak, weź trzymaj tą, bo mi zagnie się, o. Tutaj jesteśmy, w tym miejscu. No i tu są jakieś tam takie atrakcje do obejrzenia. My chcemy zobaczyć ten Teatro Romano na pewno. Więc teraz pójdziemy sobie tam.
Myślę, że przejdziemy po każdej tej atrakcji, bo jest tak blisko.
No, no jak dojdziemy, to dojdziemy, no. Zobaczymy. I tu zaraz mamy właśnie to Teatro Romano Muzeum. Właściwie koło punktu informacyjnego. Co robisz?
Chcę sobie zdjęcie zrobić.
Ale z czym? Tu jeszcze nic nie ma.
No, no, no.
No a, napis chcę sfotografować. O, czekaj, tu jest bileteria. Właśnie, no to chodź, kupimy już jak jesteśmy.
O. Dobra.
O, to jeszcze mapka tego kompleksu. No, ale najpiękniejsze tutaj to jest chyba ten widok. Zobacz, Alana, te góry. Ale cudowne miejsce. Bilety po siedem euro, ale tutaj już mamy piękny widok, naprawdę ten widok zachwyca. Tutaj jest muzeum, my wzięliśmy tylko centrum archeologiczne, bez tych muzeów, więc mamy czterdzieści minut na zwiedzenie. No tutaj mamy taki właśnie amfiteatr i tu jest scena, więc tu na pewno są jakieś wydarzenia kulturalne takie, tu się odbywają. No i taki piękny widok na tę górę. Szkoda, że jest tak pochmurnie dzisiaj, ale chociaż nie pada. Tato nagrywa, a Maciek próbuje coś Julii powiedzieć, ale nie chce, żeby było na nagraniu. No podobno to jest jeden z lepiej zachowanych takich teatrów rzymskich. E, sęk w tym, że no ja znalazłem informację, że tu zmieściło się trzy tysiące osób, a tam moim zdaniem może trzysta weszło, a nie trzy tysiące. Podejrzewam, że to była jakaś etruska świątynia. A te stopnie naprawdę takie dużo wyższe niż obecnie się buduje. Kiedyś budowano, a ludzie byli niżsi.
Nie, tabernakulum jakiś tam, no ale chociaż po...
No dobra, co to jest ta piątka?
No nie wiem.
Fronte Sotterra.
Fonte Sotera.
Fonte. Czyli jakieś źródełko, tak?
Fonte, ale ja to...
Fonte.
No nie wiem, tu przeszłam, to jest kawałeczek ulicą się przejść.
No dobra, pokręcimy się tu.
Via del Poeti. A gdzie jest ta Venevici?
Tu generalnie ładnie jest bardzo po prostu. Naprawdę tu jest ładnie. Pytanie jest do was takie, no jeżeli dla was takie ruinki to są tylko taka sterta kamieni, to może nie warto tych siedem euro od osoby płacić, ale generalnie to jest w takich pięknych okolicznościach przyrody. I no nam tu się tak podoba. Następnym razem pewnie byśmy nie zapłacili siedem euro, bo jednak tutaj jest trochę za mało. Może dwa trzy euro to, to można by było to zwiedzić, ale naprawdę jest bardzo malowniczo, ładnie tutaj e, to wszystko położone. Podobno ta katedra świętego Romulusa jest z jedenastego wieku. Nie wiem, zobaczymy, może da się tam do środka wejść. To jest ciekawe podwyższenie tutaj takie. Praktycznie brak okien. Tutaj troszkę małych. Ale mroczne, co?
No super, mi się strasznie podoba.
Kurczę.
Właśnie taka...
Ale mroczny ten kościół. Tych okien tu nie było widać tak naprawdę w tym kościele. Znaczy, nie ma tych kościele okien, bo w tym takich jeszcze przedgotyckimi stylami, to te okienka to takie marne były. I taki mrok.
To chodzi o to, że był taki surowy, taki majestatyczny. Nie musiał mieć zdobień, nie musiał mieć tego wszystkiego takiego, powiedzmy, nie wiem, rokoko, jakichś takich w
<laughs>
No, w renesansowych tutaj w większości przypadków.
tych wszystkich... Tak, jakiś takich ten, tylko po prostu było taki...
Tak, tylko takie, taka skała, taka po prostu ściana
Mama tak przychodzi.
Ale właśnie mi pasuje taki kościół bardziej.
skalna.
Mama tak przychodzi i ma takie mm, ale piękny kościół, ma tyle pięknych ozdóbek, taki jest pełny.
O, robi wrażenie. Mi też się taki bardzo podoba.
A potem przychodzi do kolejnego, mm, ten jest taki pusty, jaki niesamowity.
Ale fajnie, bo nie ma ozdób, nie?
<laughs> Dokładnie.
No, to tak trochę mam. Ale fajny, bo ma ozdoby i ale fajny, bo nie ma. A tu jeszcze widok na tą katedrę. No i oczywiście ten styl taki mroczny to był styl romański. No i właśnie tych okienek tak mało tam było. Dopiero w stylu gotyckim postanowiono trochę światła wpuścić i pograć trochę tym światłem. Tutaj w tym parku oliwkowym mamy piękny widok na Florencję. O, zobaczcie, tam nawet widać katedrę we Florencji. Natomiast ten taras jest tu niestety widokowy zamknięty. Szkoda, ale może jeszcze zobaczymy gdzie indziej. No i tu mamy piękny widok na Florencję, ale tam już pada deszcz. I jak lunie zaraz tutaj, to będziemy biegli. Także lecimy szybciutko, szybciutko i znowu jest szybciutko, szybciutko. I to wszystko przez tą pogodę.
Tu wydaje mi się, że to jest y, taki zakon Franciszkanów i taki kościółek. Ja podejrzewam, że to budynki zakonne tam dalej. I co, nie ma wejścia? O, jest. Słuchajcie, tak to wygląda. Trochę się dziwię, że to wszystko jest otwarte tak naprawdę. Ale tu można wchodzić? Nie będę się tam ładował, ale tak wygląda tutaj ten klasztor Franciszkanów w tym miejscu.
Patrzcie, to jest czyjś dom. <laughs>
No podobno tutaj też relikwie świętego Franciszka z Asyżu przechowują, ale tym bardziej dziwię się, że to takie otwarte, można było wejść. Nikt nie pilnował, kamery były niby. Co tam?
Mógłbyś pójść z tą kamerą dalej?
A, chcesz coś powiedzieć takiego?
Możesz?
No dobra, dobra, już idę. A my tutaj sobie idziemy dalej tymi terenami spacerowymi po Toskanii.
Super jest to miasteczko, co nie?
Nie mogę.
No a ty wiesz, jaki ten konwent jest duży? Ja, no zobacz, chodź na mapę, ci pokażę.
No i znowu znaleźć takie.
No kręcimy się i tutaj natrafiliśmy na taki cmentarz. Co zwraca uwagę, to właśnie taka szafa z urnami. Maciek, Julka, zobaczcie na, ten, na szczyt tego muru. Widzicie? Kiedyś ci mówiłem, Maciek, że takie szkło się robiło na murze. Zobaczcie, tutaj nadal coś takiego zrobili.
No, żeby teraz, żeby ptaki tu nie siedziały.
Oj, nie wiem, chyba, żeby ktoś nie przechodził przez ten mur raczej. No i tu mamy taki piękny ryneczek. Tutaj są, pod tymi drzewami są knajpki. No takie urocze to miasteczko. Zupełnie inne niż... No jedna, nie, tu pod drzewami jest ich więcej. Jedna, tu druga, trzy co najmniej knajpki są.
Szczerze mówiąc, usiałbym tutaj, bo nie chce mi się już nic robić. On sobie usiąść sobie.
No to sobie usiądź sobie.
No błagam, to będzie takie dziwne, jak usiądę w knajpce, to co?
My tu wrócimy. No to nie w knajpce, bo masz tu ławeczkę.
A co, co, gdzie my idziemy w ogóle?
A my chcemy zobaczyć, co tam jest. O tam jeszcze z mamą i wrócimy. Wow, tutaj jest punkt widokowy. O, widzisz tam to żółte, to jest konwent Dominikanów. Ale piękny widok tu na Florencję. Jak tu spokojnie.
O, to, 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 to jaśniejsze jest. To jest dziewięć.
Nie było, gdyby nie było tych
A dziesięć to jest to Piazzale.
Gdzie jesteśmy?
Jula?
Czekaj, weź się rozłóż.
Właśnie jeszcze...
Wyobraź sobie tak przypadkiem takie same lasy i domy, bez domów, same lasy, góry,
Tak, tu poszliśmy, nie? To chyba jesteśmy w tym miejscu.
Hmm.
I tutaj gdzieś jeszcze konwent tych klarysek był, ale nie wiem gdzie.
dwadzieścia trzy fundacji. Nie wiem, czy jesteśmy, szczerze mówiąc, tutaj.
Okej, to było piękne, a teraz to
Czy nie, nie mam pojęcia.
No dobra, to takie podsumowanie tego Fiesole, czyli macie tak, wąskie uliczki, macie piękne wille na wzgórzu, z ogrodami, z widokiem na Florencję, e, trasy spacerowe, tak, trochę po górach jest, faktycznie one w górę i w dół idą, ale to jest takie ciekawe miejsce, inne niż do tej pory oglądaliśmy i dlatego nam się podoba. Jeszcze szukam tego konwentu klarysek i tak idziemy wzdłuż tego muru ciągle, taką dróżką i już wiem, on jest po prostu za tym murem, dlatego go nie widać.
Popatrz, popatrz tam, Michał.
Dlaczego tyle zdjęć robisz? Przestań tak nagrywać.
Popatrz, jak zakwitły. Nic nie widzicie.
Gdzie? Aha, a co to jest?
A kto to wie?
O, tutaj widać te kwiatki. Ty no niesamowite te drzewka. Jak taki, to jak ten eukaliptus taki, co taki gumowiec, nie? Co? Nie, gumowiec, co widzieliśmy, nie eukaliptus.
Nie, nie wiem, co to jest.
Nie?
Wiesz, pewnie widzieliśmy to drzewo tysiąc razy, ja to jest nigdy nie zakwitnięte.
Ale tych kwiatów nie widzieliśmy.
Po prostu to akurat jest duże, ale choruje, ma plamistość.
No.
A tutaj w butelce mam kwiatka. O, proszę, tu jest o, o, kawałeczek. Tu ma odpowiednie warunki. Jeszcze mu zrobię kilka dziurek. E, na razie jedzie w
Ja nie wiem, czemu Maciek ty buty kładziesz.
Kieruj
butelce, ale może mi się uda go wyhodować. E, rósł w skale, więc zakładam, że jak zrobimy murek u nas pod tarasem, to znajdzie tam swoje miejsce. Albo gdzieś indziej. Jeśli przeżyje oczywiście. Czytałam sobie książkę Kamili Beck, Mentalista.
Za sto metrów skręć w lewo.
I Michał z Julką niestety ją gdzieś zostawili na dole i no jest cała mokra.
Skręć w lewo.
Ja próbowałam ją wysuszyć, ale szczerze mówiąc nie zrobiłam tego dobre, dobrze, więc już zachodzi mi pleśnią. Śmierdzi normalnie naprawdę pleśnią, masakrycznie. Muszę ją szybko przeczytać i, i nie wiem, co właściwie z nią zrobić. No.
Wysuszyć.
No, zobaczymy, czy to tak łatwo pójdzie.
No taka refleksja, że tutaj jest po prostu ładnie, tak malowniczo jest. Te rośliny, te pinie, te cyprysy takie wysokie na przykład jak tutaj. Tak, brokułki Oli.
To Fiesole jest takie naprawdę położone na tych wzgórzach, wąskie jakieś uliczki, przejścia. To naprawdę takie miejsce, takie malownicze, takie urocze. Zupełnie inne niż na przykład San Gimignano, Gimignano i tak dalej. Zupełnie inne niż Florencja, aczkolwiek teraz jesteśmy gdzieś na jej przedmieściach. Dużo takich ładnych willi jak tutaj, albo tutaj zobaczcie, taki pałacyk praktycznie.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
No i jest tu co oglądać.
No i takie przecudowne oleandry wzdłuż drogi.
W ogóle ta Florencja z tej strony, jak się jechało do tego Fiesole, to naprawdę ładniejsza jest. Te wille takie, te drzewka, po prostu taka malownicza. Bardziej mi się tutaj podobała niż ta w to zwarte takie zabudowa miejska Starego Miasta.
No ale mówię, może też gdybyśmy byli w innym okresie, mniej ludzi, a po drugie też nie objechaliśmy wszystkich miejscowości dookoła, tak?
No my wróciliśmy, a pokażę wam, jak góry wyglądają teraz. Zobaczcie, bo jest taki zmierzch już i tam po prostu to wszystko, takie chmury się kłęb-, tak kłębią się nad tymi górami. No piękny widok był dzisiaj, jak to tak wszystko właśnie się kłębiło. No ja idę z Maćkiem teraz tutaj znowu na ten park linowy.
No czekaj.
No, Maciek tam wchodzi. Ale to powiedz, co cię gdzie cię nagrać?
E, wszędzie.
<laughs> Dobra. Tylko nie patrz w dół. Nie patrz w dół. <laughs> Haha, to nie jest tak łatwo. A co ty myślisz? Grubo tu, nie?
Myślałem, że to będzie łatwiejsze.
<laughs> No widzisz. To się tylko tak wydaje łatwo, wiesz? Najłatwiej to się, znaczy najbardziej to się wydaje ludziom, którzy tego nie muszą robić. Wiesz, jak sobie tak oglądasz, to myślisz sobie, ale to proste.
Mogłem wziąć okulary.
No Maciek, no ja czekam, aż spadniesz i tak próbuję to nagrać, a ty się tak obijasz, no. Ho, w końcu. I gdzie teraz? Teraz jedziesz, tak? To czekaj, ja się ustawię inaczej.
Teraz nie wiem.
Teraz musisz chyba zjechać na tej tyrolce tutaj po... Albo nie wiem.
Masz jakąś podtrzymanie mi okularów?
Nie. To idziesz, nie, nie mam żadnej, niestety.
Szkoda.
To musisz po prostu, idziesz po tej linie, no.
A nie, to jest teraz się idzie, nie jedzie.
No.
O Jezus.
Ja właśnie nie nagrałem, Maciek na tyrolce jechał, ale udało mu się. Widzisz, nie, nie poczekałeś, jak włączę kamerę i pojechałeś za szybko. No i koniec. Brawo, synek. No dawaj, pierwsze wrażenia, kolego.
It was fun. Ja, uuu, ja chcę jeszcze raz. Czekajcie.
A ja kurczę nie nagrałem akurat, jak na tyrolce zjeżdżałeś, bo wyłączyłem kamerę.
<clears throat> Czekajcie. Uuu, ja chcę jeszcze raz.
Ty już nie szlajkuj mi tutaj. No mów, co było trudne, co nie trudne?
Teraz ty powinieneś powiedzieć nie, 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 nie. Nie.
Nie.
<laughs> No, najcięższe było to takie, to takie, co tutaj przechodzimy, to takie linki.
Starczy ci. Na takich glinach, że takie trzeba było w dziurkę nogę wsadzić, nie?
No, to takie, takie jak się wiesza, czy to takie liny, tylko że nogę tam wsadzać zamiast głowy.
Tak jest. To to ci najdłużej też poszło.
No, jeszcze była ta lina, co była dość ciężka, ale potem odkryłem pattern na to.
Hmm.
Łatwy.
Jaki?
Eee.
Aha, tak bokiem szedłeś, tak, tak.
Tak.
O, czekaj, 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 jest jakiś, jakaś muzyczka na żywo.
U.
No, ja niestety muszę coś mówić, bo mnie zdemonetyzują od tą piosenkę po prostu rozpoznają. Ale no taka atmosferka tu jest właśnie w tej chwili. No i tak tu jest wieczorem. Można sobie posiedzieć i posłuchać muzyczki.
Jak chcecie jakąś poradę i na pewno coś, co będę tu robił następnym razem, jak będę w takim parku, to weźcie takie rękawiczki, takie w pół, że palce odkryte, ale tu ten.
Aha, łapki bolały, co?
Najlepiej z takim dobrym ten. No, bo to szczególnie jak na dłużej idziecie. No jak na tak pięć minut to ten, ale jak idziecie na przykład na godzinkę takiego wspinania czy coś takiego, no to polecam wam naprawdę wziąć takie te. Nie, nie zabijcie się.
No dobra, zadowolony, uratowałem ten dzień dla ciebie?
No, tylko boję się jedną rzecz. Boję się, co to by było, gdyby tam spadł, gdybym tam spadł na samym końcu tej tej. Muszę chyba się wrócić do początku, co nie? Gdybym spadł na samym końcu.
Nie wiem, a może to jest sposób, żeby cały czas <laughs> chodzić i nie płacić.
<laughs>
<laughs> Cwaniaczku, co?
Nie, bo raczej nie, bo wtedy nie, nie da się do tyłu pójść, chyba że... A, dlatego to było takie ciężkie, żeby na końcu zejść z tego i to odplątać. Żeby ktoś nie cofał się cały czas, nie przyszedł do końca.
Możliwe. Maciek, bo już nas nie widać, wiesz.
A po drugie do zipline da się tylko dojść. A to w sumie i tak prawie koniec. Witajcie. No.
Ej, nie zamykaj przed nosem. No mów, czy fajnie było. No im mów, no.
Czemu jeszcze raz? A, fajnie było, możecie zobaczyć dziesięć minut mnie umierającego.
<laughs> Mówię Jacek.